Mój pierwszy rzut kastem. Mogą być jaja.
Nic nie mów, bo mój też.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Najpierw ja. O stary. 7 metrów.
O, mój 10.
Z wiatrem się nie liczy.
O tym jeziorze słyszeliśmy już od pewnego czasu. W jego wodach pływają potężne szczupaki i metrowy esox na nikim nie robi wrażenia. Nadchodząca jesień była najlepszą porą, aby ruszyć do Szwecji i sprawdzić, czy legendy o rybach z jeziora Varpen są prawdziwe.
No, piękny ranek.
O, super.
Fajna pogoda się robi, nie? Jest trochę wiaterku. Nie wiem, czy później ma wiać, czy ma siadać. Nie patrzyłem. Ładny dzień się zapowiada, to trzeba łowić, co? Do roboty?
Ta, płyniemy. Próbujemy tutaj.
No tu jest fajna woda. Ale głazulce na dnie. 8,5 metra.
O, 8,5 teraz.
Ale powiem ci, jak się płynie, to zimno.
Ho, ho, ho. O, rzeźko.
Ogień!
Lecimy.
Ładna ryba.
Nie.
Chcesz podbierak?
Nie.
Nie drzyj go tak.
Kurde, zeszła.
Co się stało?
Spięła się.
Zeszedł?
Zeszła. Rybka zeszła.
Ale ładnie poszarpana.
No, oszukała mnie.
Ale pierwszy kontakt był. Jest taka ławica, że dna nie pokazuje. Pokazuje głębokość 3 metry, a tu będzie szóstka.
No.
Tyle ryb. O kurde, znowu ty. Idzie za gumą i dziubie. Drugi raz.
Może jeszcze poprawi.
No właśnie na to liczę. Idzie i mi wiesz. Drugi raz już mi dziubnął. Ty, ja nie umiem tym kręcić. Stary, trochę tak jakby na pożyczonym rowerze ktoś jeździł. Myślałem, że większy. Ty, jak fajnie czuć na tym kiju. No, czekaj.
No.
Czekaj, go wyjmę tak. Rybka jest i dla mnie to jest totalna nauka. Łowić na kasta.
Dokładnie właśnie to chciałem powiedzieć.
Szczupak na szczupaka, zobacz.
Dobra. No uciekaj.
I do wody. Gratulacje.
No jeszcze nie ma czego, spokojnie. Tutaj przyjechaliśmy, wiesz, podobno na duże ryby.
No. Mama muśki.
Zobacz, jaka ławica drobnicy pod nami. Uff. Dobra, tylko że ściągnęło nas na... On wziął z kantu, wiesz, tam było 3 metry, teraz mam 5,5.
Aha.
Dobra, rzucamy.
Mi pierwszy szczupak spadł. <laughs> Przez to, że źle kręciłem. Ale nauka nie pójdzie w las, słuchaj, idzie.
Bo wiesz, bo ty rzucasz, zobacz, nas łódka odciąga, nie? Ja rzucam w kierunku dryfu, a ty rzucasz w drugą stronę, więc łódka go jeszcze ciągnie w dodatku, a mnie przybliża.
No, no.
Wiesz, o co chodzi? Moja przynęta dochodzi do dna szybciej niż twoja. Dlatego, że wiesz, że ja rzucam i się zbliżam do gumy, a ty rzucasz i my się od niej oddalamy. Lepsza?
Nie, nie. Mało.
No ale jest, patrz.
Proszę bardzo.
Ty, ten casting to się zaczyna, kurde.
Podoba mi się, podoba mi się.
Chcesz podbieraczek?
Więc to możesz wziąć.
Na wszelki, nie?
Nie jest jakiś...
No lepszy, proszę cię. Dawaj go do wora. No nie, no dużo lepsza ryba, co ty gadasz?
No, ciutkę, ciutkę większy.
Wyjmuj go. Tylko żeby ci tam nie chlasnął cię, nie?
O, proszę pana. Metróweczka to nie jest. Ale już coraz bliżej. Naprawdę, tak kurde, nie czuć, czy to jest...
No pokaż na co. Co żeś tam...
No zobacz.
Nie, trzymaj go.
No. Wyszedł.
Czekaj, jedna. Szwardzonkerek. Prezentuj.
Proszę bardzo.
Opowiadaj i wypuszczaj.
Co tu dużo opowiadać. <laughs> Ładne uderzenie. Stanęliśmy, zauważ, przy tej ławiczce, którą znaleźliśmy.
Tak.
I coś tu się zaczyna dziać. O, pięknie.
A, ładnie. No powolutku, powolutku. O fu. Kurde. I jak, Janeczku, wrażenia z tym łowieniu castingiem?
Powiem ci, że pierwsze wrażenie jest takie, że nie wiadomo jak to trzymać. Wziąłem to do ręki i w ogóle, wiesz, zdziwiony strasznie jestem. Ale po kilkudziesięciu rzutach zajarzyłem mniej więcej o co chodzi. Rzuty wychodzą. Także nie jest źle.
Jeszcze walka z rybą jest dziwna, nie?
W ogóle, no, ten kołowrotek ma taką małą korbkę tutaj, wiesz, w ogóle hamulec walki inny, w ogóle <laughs> wszystko inaczej, ale jest do ogarnięcia, no.
Ja wiesz co, ja specjalnie wziąłem takie kije i dla ciebie, i dla siebie, bo ty nie łowiłeś castingiem, ja też nie łowiłem, żeby udowodnić i sobie, i innym, czy jednak da się tym posługiwać, czy nie bardzo.
W życiu.
No i po tam paru godzinach okazuje się, że jednak ja naprawdę wcześniej nie łowiłem castingiem, Janeczek też nie. Na pewno jest to metoda do łowienia dużymi przynętami i dzisiaj Powalczymy tymi większymi, co?
No właśnie o to chodzi. Duże przynęty, duże ryby. Miejmy nadzieję, że tak będzie.
A to przy okazji druga teoria, którą sprawdzimy. Pierwsza to casting, czy to da się w ogóle tym łowić, a druga, czy duże przynęty są rzeczywiście selektywne. Bo moje wrażenie jest takie, że na małe przynęty to są i duże ryby, i małe, a na duże przynęty są i duże ryby, i małe ryby. Więc zobaczymy. Ja na pierwszy plan.
Jaskółeczka.
Jaskółeczka Szwarconkera, ile to? 25 cm. Zobaczymy, co do tego wyskoczy.
Łówmy.
O, jest dobry.
Jest dobry.
Będzie dobry. Oj, za dzióbek, za dzióbek. Myślę, że większy. Poczekaj, bo mi się wczepił. Dobra, ja go wyjmę.
Ale zobacz. Umiesz go?
Szwardzonker, taka jaskuła. Bo się nastawiłem na te duże. 25 cm. Ale zobacz, co on ma na ogonie.
Widzę właśnie.
Masz, trzymaj patyka.
Uff, jak tu takie ząbki zostają.
Ja nie wiem, czy to po szczupaku, wiesz? Ale duża jaskuła, 25 cm, ryba. Tylko że z głębokiej wody, wiesz, one się chyba przestawiły teraz. Bum, bum, bum. Zamienił stryjek, jaskółkę na esoksa. Zaczyna mi się podobać. Bo poczekaj, poczekaj.
Chociaż
Dobry chyba, co? Czekaj, już jestem, już jestem. Dobry czy niedobry?
dobry.
Dobra, to uwaga, przechodzę sobie tutaj koło ciebie. Uuu, dobry. No Janeczku, masz życiówę chyba, co?
Możliwe.
<laughs>
Pięknie.
Uch ty. Czekaj, bo ja tak stoję, wiesz.
Dobra.
No, ładna.
O, czekaj, już go biorę.
Już nie ma, już się wypiął.
Od razu go wypiąłem.
Dawaj gumę.
Łapę.
Zdezelowany znowu puls szat.
A.
No Janeczku, taki to do zdjęcia chyba pójdzie. No zaprezentuj, kurde.
No.
To czochrańcu ty.
Ładny, naprawdę bardzo ładny szczupak.
Je ryba!
To dawaj zdjęcióweczkę.
No taki śliczny jak Janeczek prawie.
No.
Janeczku, dobrze się spisałeś. Dobra, gdzie mam aparat? Tam mam aparat.
Tam.
Pierwsze godziny na Varpen przynoszą nam kilka niewielkich szczupaków oraz pierwsze doświadczenia w łowieniu castingiem. Janek złowił swoją życiówkę, gdzie jednak podziały się naprawdę duże szczupaki, z których słynie to jezioro.
No, proszę pana, moja życióweczka.
Udało się.
W Polsce nie miałem takiej rybki.
Życiówka.
Życiówka.
I na kasta.
I na kasta.
Będzie pite.
A,
Jak nic, mamy taką herbatę i sok z gumi jagód. Będzie herbata.
bardzo dobre.
Dobra.
Dobra, rzucamy.
Tłuczemy, tłuczemy, bo coś może się zacznie dziać. Chociaż to nie pogoda, ale biorą.
Słuchaj.
Pierwszy dzień życiówka? Janek, wstydziłbyś się. Wstyd.
Trudno co zrobić.
Bo to samo zrobił na innym filmie, na Bornholmie też zobaczycie. Pierwszy dzień, buch, życiowa.
Trudno, trudno, co zrobić. Trzeba łowić, trzeba łowić. Dobra, tak się
No, to poczekaj, to ja z siatką na motyle już do ciebie chyba idę.
Nie, nie jest duży.
No to wiesz, potrafię szukać. Hamulec masz ustawiony?
Tak. No i taki, powiem ci,
Podbierak czy nie? Dobra, to na spokojnie. Oj, chyba tak, wiesz. Jeszcze go nie widzę, ale wolę się przygotować, co? Z drugiej strony będzie. Opa. Może ma zaczep. Ładny?
no taki fajny.
Dawaj go z tej strony. No spokojnie. No i... <laughs>
I feel good. <laughs>
No Janeczku, duża przynęta, duża ryba.
Fajnie, ale miałem takie puknięcie i za chwilę.
Ślicznie ubarwiony, taki ciemny, o, coś go żarło.
O, piękne.
Zobacz.
O kurde.
Tak jakby go coś chlasnął.
Stary.
Uważaj, ale fajny. Dobra, wiesz co, wypinamy go.
No. Dawaj tutaj. Co on mi w ogóle z tym zestawem zrobił, widzisz?
Ale żeś kaktusa zrobił z tej gumy.
Człowieku.
Ledwo był zapięty, jednym grotem praktycznie.
On mi tu porwał wszystko.
Nie, porwać to ci nie, ale poplątał mocno.
No ale wiesz, poplątał wszystko.
Dobra, prezentuj rybkę.
Uuu.
No taki 85.
Myślisz?
Ale jest ślicznie ubarwiony, ciemny taki, widać, że z głębokiej wody.
Piękny jest. Piękny.
Spadek jest taki z 6, schodzi do 12 i tak wzdłuż tego, no wzdłuż tego kantu.
Ale wziął mi na tym głębszym.
Czekaj, odłożę tą gumę. Ty, ale masz tak poplątane wszystko.
<laughs> Ja to będę pół godziny siedział nad tym. Nie no, zaraz to ogarnę.
Nie umiem tym kręcić znowu.
Już biegnę, pędzę, lecę.
Chyba mały, wiesz? Opędzlował całą gumę, zobacz.
No.
Chociaż wisi na jednym haku, spadnie. Jiha! <laughs> Ale jest zabawa.
Jest, był.
Jest zabawa, na jednym haku wisiał. Nie na dozbrojce.
Elegancko.
Nie jest duży, ale w pół złapał.
Gdzie masz te gumy? <laughs> Gdzie masz te gumy?
<laughs> Zaraz ci pokażę.
Co chwilę branie, co chwilę branie na tą gumę. Ja mu ją zabiorę, ukradnę w nocy.
Chodź się pokaż.
Wiesz? O, piękny. Piękny.
Yeah!
Poproszę tą gumkę.
Tą? Ona już nie to...
Poczekaj, dobra.
Czekaj, wypuścimy. Ja stąd i wracam.
Idę do ciebie.
Ale bardzo delikatne branie, więc podejrzewam, że ryba siedzi lekko, wiesz? Takie, wiesz, puknięcie.
Aha.
Ale...
I'm ready. Dawaj.
No, on jeszcze nie.
Jeszcze nie? O. Chcesz jakoś sobie przejść?
Nie, nie, ja tutaj...
Tu bliżej? Nie.
Musimy tylko uważać na...
O. Fajny.
Yeah. Dawaj. O!
<laughs>
Dobrze wpięty. Dobra, uciekaj z podbierakiem.
No. <clears throat> Ja ci wędkę od razu przyłożę, bo tutaj nie będę miał miejsca.
Fajny grubasek.
No.
Ale one są pięknie ubarwione tutaj. Jeszcze w tym słoneczku, mroźny ranek.
O. Piękne.
Jest zima.
Piękny. Dobra przynęta, co?
No, duży szwardzonker. Duża guma. O, duża stosunkowo, no bo to dozbroiłem sobie, bo hak mam 7,0, więc nie za duży. Dozbrojka z dużej kotwicy. No i to tutaj i działa, ale oprócz jeszcze kasta postanowiłem sprawdzić, zresztą ty też masz taki przypon, fluorokarbon.
I działa. <laughs> No ja też, tak.
Bo część osób twierdzi, że fluorokarbon nie nadaje się na szczupaki, a ja uważam, że się nadaje, tylko musi być odpowiedniej grubości. Tu jest 0,8 mm,
I dwa zaciski daliśmy. Ja tak samo.
dwa zaciski, tak. Również kotwiczka jest, dozbrojka jest z tego samego fluorokarbonu. Jak na razie jest wszystko ok, więc zobaczymy.
Sprawdza się.
Oby taki 120 nam nie przegryzł, bo wtedy będzie lipa, natomiast nie spodziewam się, nie ma takiej możliwości.
Dobra, łowimy.
A, jeszcze coś ci pokażę a propos tej gumy. Zobacz, jaką to ma łopatę.
Ach, no fajnie zamiata to.
Widzisz? To w wodzie ma naprawdę właśnie taką akcję, jak szczupaki lubią. Czyli wolno, powolutku, zamaszyście ogonem i cała przynęta się kolebie. Spróbujcie. Rybom smakuje.
Czekaj, pięknie.
Poluzuję mu troszkę. No chyba to jest to, na co czekaliśmy, wiesz, myślę.
Tak?
Nie jest 120, ale zdecydowanie moja największa ryba na kasta.
<laughs> O, coś widziałem.
Ja.
To nie, nie, nie. O.
Uuu, patrz, wypiął się w podbieraku.
Proszę.
Ja już sobie to wypnę. Wiesz, jakie dziwne branie? Podnosiłem przynętę i poczułem, że wiesz, siedzi coś, nie?
Mhm.
Więc wciąłem, nie było uderzenia, tylko zawisł. Dobra, weź podbieraczek. Dobra. Mam go.
O.
O.
No.
Haha.
Piękny.
Fajny. Piękna ryba. No myślałem naprawdę, że jest większa, bo jestem nieprzyzwyczajony do tego castingu. No liczyłem na metr, jak to się mówi, no ale jeszcze trzeba będzie chwilkę poczekać. Ale szukamy ryb na głębokiej wodzie. Jest naprawdę zimno, ranki są mroźne, -5, -6. W ciągu dnia trochę lepiej, więc te ryby trzymają się głębszej wody. A to jezioro podobno ma olbrzymi potencjał ryb, takich dobrze ponad metr. No na razie jeszcze tego nie doświadczyliśmy, ale dzieje się. Tu podobno jak biorą, biorą rzadko, ale fajne ryby. No i na razie się to sprawdza. Troszkę mnie chlasnął.
<laughs>
Urwałem tego dużego szwardzonkera na zaczepie, a już mi się nie chciało drugiego zbroić, wiesz, więc założyłem sobie nieśmiertelnego pulsczadzika. No i to jest jednak kozacka przynęta.
No i bardzo dobrze.
Kurde, jedź na szczupaki, mówili.
Fajnie będzie, mówili.
Będzie fajnie. Mhm. One mają zęby i gryzą.
Słuchaj, pocierpieć też trzeba.
Tak. Co to jest za woda?
Co to jest za woda?
Gdzie my trafiliśmy?
Stary. Drugi.
Ja już się nawet nie pytam, czy podbierak, czy nie, bo widzę, że tak.
No.
Dobry chyba, co?
Jest dobry. Może to ten, co mi spadł?
Nie, no to na pewno nie. Czekaj, okularki założę.
Śmieję się.
Ty nie czuć na tych castingach w ogóle, czy to jaka to ryba, nie?
Nie, ale fajnie.
On idzie za spokojnie, on ci odjedzie, więc uważaj.
Dlatego wiesz, ja mu tutaj hamulec. O, jeszcze ma.
Ja cały czas krwawię. Uuu, dobrze, dobrze.
Zobacz.
Spokojnie, spokojnie. Pompuj go kijem. Ja go spróbuję wziąć z zaskoczenia, jak się uda. Ale on jest do dołu, do dołu, do dołu. No Janek, do dołu, do dołu kij. Dawaj do mnie, do mnie.
Czyżby?
Kurde, dawaj do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
A, stary, mam metra!
A, jaka wojna!
Ja pierdzielę, ale byk!
Ja nie wiem, ale zobacz, co on zeżarł coś. Ty, jaka wojna!
Pff, nie mogę, no nie mogę, ale ty.
Niech się schowają te okonki na bocznego troka, co?
Zobacz, zobacz, stary, na moje ręce, zobacz na moje ręce, nie?
To tu pokaż operatorowi.
Zobacz na moje ręce. <laughs>
A zobacz na moje ręce, ja jestem pokrwawiony.
Uuu. <laughs> O, człowieku.
Jakiś matecznik trafiliśmy. Słuchajcie, rzut, moja ryba, rzut, Janka ryba, spada, rzut, Janka ryba. Ja jestem pogryziony, on jest roztrzęsiony.
Ale jestem szczęśliwy. Oskubany.
Poczekaj, wiesz co, ja muszę go wypiąć najpierw, wiesz co?
Tu są nożyczki.
Dawaj. Ja jestem zakrwawiony.
Wypinaj. Tak.
O ty.
Człowieku.
Dobra, uwaga, bo tu dozbrojka jest.
Raz.
Czekaj. Dobra. Ja uciekam z tym podbierakiem. Chociaż nie, no nie ucieknę, bo on jest wplątany w swoją wędkę.
Za przeproszeniem. Dobra.
No podnoś, prezentuj.
Na takie ryby można jeździć. <laughs> Na takie szczupaki. No to co, życióweczkę poprawiłem.
No i to jak? Przecież to jest prawdziwy kroko.
No, zobacz na ten pysk, stary.
To jest prawdziwy krokodyl.
Ja nie mogę, stary. O kurna.
104,5. Janek przyjechał tu po swoje życiówki.
No i mam.
No i mam, jak skromnie.
<laughs> A dzień, no kurwa, obowiązkowo.
Ale co, zdjęcie musi być, nie? O!
Tak długo.
Ogień!
O, jest, jest!
Dobra, robię ci fotkę.
O. <laughs> Proszę pana.
Pięknie, pięknie to zrobiłeś. Ja to obo.
Chodź tutaj.
O.
Ogól się.
Jutro.
Jest. O stary, ale ja nie mogę.
Dowaliłeś, Janeczku, dowaliłeś.
I zobacz na co. Ripple shadzik. Uzbrojony jeszcze dodatkowo w dwie kotwiczki.
Lekka główka.
Tak, lekka główka, 10 gram. Gruby fluorokarbon właśnie, który wytrzymuje jednak.
No.
I fajne, fajne branie, przytrzymanie takie, wiesz, tępe przytrzymanie i siedzi.
A jesteśmy na głębokiej wodzie, wiesz, to jest ponad 9 metrów.
Tak, 9 metrów.
Tam niedaleko jest jakiś kant, ale nie stoimy teraz na kancie, tylko stoimy, wiesz, na głębszej wodzie. I nie wiem, czy one się tak odpaliły, czy to takie miejsce?
Wreszcie otworzył się worek z dużymi szczupakami. Pierwsza metrówka na pokładzie, a to dobry zwiastun na kolejne dni.
Janek, czy ty nie przeginasz?
Nie. Z tej strony go wezmę.
Dobrze, ja tu będę. Sandacz! Dawaj do mnie.
Sandacyk. Czyli jednak jest.
No, są sandacze.
Są sandacze.
Wyjmuj go. Dawaj kija.
Czekaj, weź.
Poczekaj, czekaj. Pomogę ci.
Podbierak.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Weźmiesz?
O, nie wezmę. Podawaj go.
Proszę pana. Tak to wygląda.
Zobacz, wszystkie te ryby tutaj są takie ciemne.
O, piękne wybarwienie.
Przechodzące w złoty, co?
Ten grzbiet ma taki naprawdę czarny, a tutaj no ładny, ładny.
Ładna ryba. Ty, twój pierwszy sandacz na casting.
Na kasta. <laughs>
Ale jednak zobacz, jednak natury się nie da oszukać.
No.
Fenwick, Elitech, sandaczowy kij, przyjechaliśmy na szczupaki.
To prawda. No.
On to zawsze robi.
<laughs>
Poczekaj, co, zdjęcie, nie?
No zdjęcie.
Daj, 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 daj. Proszę bardzo, ja wam pokażę, jak to wygląda na planie. Widzicie mnie? A teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Proszę. Proszę. To jest operator, to jest Jarek, a na końcu zobaczcie, jakiego pomocnika tam mamy.
To on, to on.
Moczy nogi, <laughs> moczy nogi w wannie, tam na koniec pan Maciej, przywitaj się.
Siema, siema.
No, także jak widzicie, jest nas więcej, nie tylko ja i Janek.